Dzień dobry. W tym filmie przedstawię kalkulację opłacalności budowy instalacji fotowoltaicznej o mocy około 50 kWp w modelu Net-Billing Brewa dla firmy. Przewidziane roczne zużycie energii elektrycznej kształtuje się na poziomie około 45 tysięcy kWh, a dobrana moc źródła wytwórczego to około 50 kWp. Poziom autokonsumpcji firmy jest uzależniony od charakterystyki energetycznej przedsiębiorstwa. My opieramy się na przykładzie firmy, która pracuje w systemie jednozmianowym 5 dni w tygodniu i ma podpisaną ze sprzedawcą umowę rozdzielną. Przyjęliśmy założenie autokonsumpcji na poziomie około 30%. Trzymając się tych założeń, wielkość depozytu firmy zasili kwota 33 826 zł. Z czego wynikają wartości przez nas podane? Już Państwu wyjaśniam. Przewidywana roczna produkcja energii elektrycznej z instalacji około 50 kWp to około 50 tysięcy kWh. 30% energii wytworzonej w instalacji stanowi autokonsumpcja, co daje nam po przeliczeniu wartość 13 428 zł i jest to tak zwany koszt unikniony energii. Pozostała wartość energii, 70%, to energia wprowadzona do sieci operatora i przy tej kalkulacji jest to kwota 20 397 zł. Warto tutaj wspomnieć, że cena odkupu nadwyżki energii elektrycznej do depozytu jest skorelowana z cenami sprzedaży energii elektrycznej do odbiorcy. Na ostateczny kształt ceny sprzedaży energii do odbiorcy ma wpływ m.in. wolumen sprzedaży energii czy notowania na towarowej giełdzie. Cena odkupu nadwyżki energii elektrycznej jest przeliczana według specjalnego wzoru i z reguły jest niższa o 20 lub 30% od ceny sprzedaży. Jest to bardzo podobny system rozliczeń, jaki obowiązywał do 31 marca, czyli system net metering, dawne opusty. Po roku czasu pracy instalacji fotowoltaicznej, przy konfiguracji, o której wspomniałam, i umowie rozdzielnej, firma zgromadzi oszczędności w kwocie 33 826 zł. Istnieje również możliwość rozliczania w systemie Net-Billing Brewa w momencie, gdy firma ma podpisaną umowę kompleksową. Wówczas, tak jak w przypadku osób fizycznych, rachunek możemy obniżyć do 0 zł. Po jakim czasie firma może liczyć na zwrot środków z inwestycji? Tak jak wspomniałam wcześniej, w skali roku firma oszczędza sumę wartości dochodu z energii oddanej, w to wliczona jest również autokonsumpcja oraz dopłata do energii pobranej.
Zatem porównując nakłady finansowe poniesione na inwestycje w kwocie 230 tysięcy złotych i zestawiając je z wartością oszczędności, po ponad 6,5 roku firma uzyska zwrot z inwestycji. Jeśli prowadzisz firmę w miejscu, gdzie nie ma możliwości wybudowania instalacji fotowoltaicznej, a posiadasz grunty lub budynki z dachami, gdzie możemy wybudować instalację, to energia wyprodukowana w jednej lokalizacji może być rozliczana również w innych lokalizacjach z wykorzystaniem wirtualnej elektrowni. Więcej o modelu wirtualnej elektrowni możecie dowiedzieć się z innego naszego filmu. Link w opisie. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, zachęcamy do kontaktu w komentarzach lub telefonicznie. Dane znajdziecie w opisie filmu.